Hej! Jestem Sandra, słonecznie pozytywna. Dołącz do rodziny promyków, subskrybując mój kanał. Kalendarzowa jesień nadeszła, więc pora na małe zmiany w mojej szafie. Zapraszam Was do haulu lumpeksowego. Jak myślicie, czy ten golf, który mam na sobie, jest nowy czy stary? Otóż dokładnie tak, jest nowiutki. Bardzo chciałam znaleźć ubrania w kolorach brązowych, wiśniowych, więc zobaczycie, co udało mi się upolować. I właśnie ten golf jest jedną z tych rzeczy. Jestem mega zadowolona. Jest on dosyć długi, więc sobie go delikatnie podwinęłam pod spód. Długi rękawek, ładnie się opina na ciele, no idealny brązowy kolor. Także pierwszą rzecz mamy za sobą, lecimy dalej. Dla kontrastu, skoro mam ubrany golf i długi rękaw, pokażę Wam teraz krótki rękaw. Mam tutaj taką piękną bluzeczkę z welurowego materiału, z krótkim rękawem, taką piękną falbanką tutaj oraz takim delikatnym wiązaniem przy dekolcie. O dziwo nie spada, bardzo dobrze się trzyma. Jest delikatnie krótsza, ale nie za krótka, więc jest ok. Taki właśnie nieco grubszy materiał, więc myślę, że do stylizacji jesiennych również się nada. I wiecie, taki kolor śliwkowy i ten materiał taki właśnie, no, kojarzy mi się z jesienią i takim vibe'em nocnym, bym powiedziała. Kolejną rzeczą z rodzaju tych krótkich jest taki topik. Jest on coś na pograniczu czerwonego a pomarańczowego koloru. Jest właśnie na ramionczkach, więc mogłoby się zdawać, że bardziej na lato, aczkolwiek materiał, z którego jest zrobiony, jest dosyć grubszy, więc myślę, że się sprawdzi idealnie na jesień i zimę. Taki nieco większy dekolt, ładnie opinający. Taki zwykły topik, zawsze warto uzupełniać szafę o takie zwykłe bluzeczki, tak sądzę. Lecimy dalej. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, jest taka piękna, butelkowa zieleń na bluzce. Tutaj, jak możecie zobaczyć, rękawy i przy dekoldzie jest taka wstawka e, cieńszego materiału, co bardzo fajnie wygląda. Mamy pięknego liścia, takiego wyhaftowanego z przodu i uwaga, z tyłu. Z tyłu jest jeden, z przodu są dwa. Jest to grubszy nieco materiał, więc tutaj również będzie cieplej. I czy to ma coś pod spodem, czy mi się zdawało przez chwilę? Nie, podwinął mi się materiał, ok. E, tutaj mamy firmę Next, no to tylko tyle mogę Wam powiedzieć. I ogólnie jak przymierzałam tą bluzkę, to dosyć opięta wydawała mi się w biuście, a tutaj troszkę luźniejsza, aczkolwiek nadal dobrze układająca się, więc y, będę musiała się zastanowić, jaki biustonosz pod nią zakładać, czy ten normalny, który zakładam na co dzień, czy może raczej sportowy, żeby nie było takiego ścisku. Y, ale no na tyle mi się spodoba, ale na tyle jest w moim vibe takim wróżkowym, leśnym, y, ładnie pasująca do rudych włosów, bo zieleń super pasuje, w szczególności taka butelkowa właśnie do, do rudości, więc stwierdziłam, że no muszę, muszę ją kupić. Zobaczymy, jak będzie się ją nosić. Kolejną rzeczą, uwaga, czy to będzie zaskoczenie, czy też nie, mamy kolejny golf, tym razem pomarańczowy. Ten pomarańcz jest taki przygaszony, kojarzy mi się z dynią. W lumpeksie jeszcze zamierzałam przymierzyć drugi golf pomarańczowy, tylko że dużo bardziej taki nasycony, jaśniejszy, ale zauważyłam, a właściwie Karolina, moja przyjaciółka, zauważyła, że ma delikatne plamy, więc stwierdziłam, że bez sensu brać ten z plamami, skoro mam bardzo podobny ten. Tyle, że właśnie bardziej zgaszony jest ten kolor pomarańczowy, ale również uważam, że bardzo jest fajny, więc bardzo się cieszę, że udało mi się znaleźć rzeczy w kolorach, które bardzo lubię, czyli właśnie pomarańczowy i, i brązowy i jakieś tam fiolety, bo idealnie będą pasować na jesień. Także długi rękawek, dosyć ciepły materiał, bardzo milusi, wygodny i bardzo się z niego również cieszę. Uwaga, zagadka, co jest kolejną rzeczą? <laughs> Trzeci golf, słuchajcie. Troszkę tych golfów nakupiłam, więc chyba pierwszy raz w życiu aż tak dużo, chociaż nie jestem pewna, może było kiedyś też tak. E, także tak, mamy taki, słuchajcie, golfik z nieco cieńszego już materiału, z bardzo ładną wstawką tutaj z tyłu. E, bardzo uważam, że dodaje to takiej klasy, takiej elegancji. E, kolor, bym powiedziała, taki wielbłądowy, coś jakby kawa z mlekiem. Również długi rękawek, na tyle długi, że można sobie do spodni bez problemu go schować. No i również po prostu się w nim zakochałam, bo uwielbiam wszelkie odcienie beżowego i brązu, także no również na jesień, no idealnie. I kolejna rzecz, czyli koszula w czerwono-czarną kratkę. Poszukiwałam od wielu lat taką koszulę i dopiero teraz udało mi się znaleźć, więc jak ją zobaczyłam, to po prostu tak się ucieszyłam, że no idealnie po prostu jak dla mnie jakby czekała. Tylko bawi mnie to, że moja mama kojarzy tą koszulę z budowlańcami. Ja nie rozumiem, dlaczego ma to skojarzenie, bo ja widząc tą koszulę od razu widzę jesienny klimat, dynię i sesję właśnie, w, właśnie z tą koszulą. Także długi rękawek, nie jest nigdzie zniszczona. Ona była w sekcji y, ubrań na wagę. No i myślę, że, że mi posłuży na lato. No zawsze chciałam, miałam kiedyś jedną koszulę w kratę, ale ona miała trochę inne kolory, a właśnie chciałam takie, takie ciemne. No dla mnie idealna jesień, zobaczcie. Nawet taki szal by można było mieć. Nadal w temacie wzorów mam, słuchajcie, taki sweterek w paski i słuchajcie, jest tutaj nieco przygaszony mój ukochany kontrast, ponieważ mój ukochany kontrast jest to pomarańczowy i taki granatowy, ciemnoniebieski, a tutaj właśnie mamy coś taki musztardowy, bym powiedziała, z takim właśnie niebieskim, granatowym przygaszonym, także idealnie. Jest to, słuchajcie, taki sweterek oversize, taki luźniejszy, no mega daje mi vibe po prostu jesieni. Ja od razu jak go zobaczyłam, to sobie wyobraziłam takie luźne wieczorki z kawusią albo herbatką pod kocykiem i z serialem i właśnie, nie wiem, z jakimiś lampkami, dyniami, no od razu, no po prostu vibe jesienny. I tutaj na dole ma takie delikatne rozcięcie po boku, więc też mega cute. I ostatnia rzecz, która była wyceniona, słuchajcie, mam tutaj taki sweterko bluzkę, która ma długi rękaw. Ten rękaw na dole ma rozkloszowany, więc przypomina mi to trochę nogawki spodni moich ulubionych takich czarnych. Myślę, że to będzie bardzo fajne połączenie włożyć te spodnie i to, bo będzie takie te, wiecie, doły rozszerzone. Daje mi w ogóle y, Ta narzutka, sweterek, vibe takich lat osiemdziesiątych może. Na dole ma delikatną jakby falbankę, jest tak delikatnie pomarszczona i słuchajcie, co najlepsze, tutaj ma sznureczek i ją się wiąże, jak ją się założy, to tutaj się wiąże mniej więcej w okolicach biustu. Mega super to wygląda, więc może być jako narzutka po prostu na jakiś krótki rękaw, a jak będzie zima, na przykład na golf i myślę, że też będzie bardzo fajnie wyglądać. Także mega się cieszę, że również tu polowałam. Tym razem ten pomarańczowy jest dużo bardziej nasycony, taki wiecie, taki, taki mega dyniowy bym powiedziała. No dobrze, więc to były już wszystkie zakupy, nie było tego jakoś bardzo dużo, ale myślę, że idealnie na ten nadchodzący sezon jesieniowy. Także dajcie znać, co sądzicie, która rzecz Wam się najbardziej spodobała, czy byliście również na zakupach w lumpeksie na jesień. I to by było na tyle. Miło mi, że mnie oglądaliście. Ja jestem Sandra, słonecznie pozytywna. Dąż do rodziny promyków, subskrybując mój kanał. To pa pa!